MrBeast niedawno oburzył się na Twitterze na rosyjskiego youtubera o to, że ten kradnie jeden do jeden jego pomysły oraz miniaturki do filmu. Teraz role się odwróciły i gość TikToka uważa, że to MrBeast kopiuje od niego pomysły na filmy, ale pogadamy o tym w dalszej części odcinka. Stu napisał do mnie po wczorajszym odcinku i sprostował jedną rzecz co do jego projektu i o tym też wam dzisiaj powiem. Pijany kierowca wjeżdża w Disa i rozwala mu Mustanga. Koleś niszczy panele słoneczne o wartości trzystu tysięcy złotych. YouTube znowu został zalany z reklamami, które pojawiają się nawet na moich filmach. A na koniec zerkniemy, o co chodziło w dramie Billie Eilish. Teraz macie na ekranie reporterów dzisiejszego odcinka, linki do nich znajdziecie w opisie. Gratuluję, wczoraj znowu mnie zmiażdżyliście, jak chodzi o próg łapek. Niestety wystrzelam się już z tematów na filmy, więc nie będę ustawiał progu, ale jesteście za cienkie wacki, żeby wbić sto tysięcy do dwudziestej czwartej. I nie, że podpuszczam. Subskrybuj, jak jesteś na kanale pierwszy raz albo oglądasz mnie od dłuższego czasu, a teraz lecimy do pierwszych newsów. Standardowo zaczniemy sobie od kilku różnych tematów i pierwszym z nich będzie ostatni Rage Izaka. Wiem, że to nie news, ale klip jest bardzo zabawny, więc sami oglądajcie.
Kurwa mać, no co jest?
Wkurzony Izak to coś, na co nie zasługujemy jako ludzkość, ale ja niestety nie wiem czym, ale chyba sobie zasłużyłem na to, że YouTube teraz promuje oszustwo przed moimi filmami. Niedawno wam mówiłem o tej stronie typu generator fałdolców, w których reklamy ciągle wyskakiwały przed filmami Fortnite'owych youtuberów. Teraz ci sami oszuści zmienili sobie nazwę domeny i rozpoczęli drugą kampanię reklam, które kompletnie zalały YouTube'a i sami oglądajcie, jak te reklamy żałośnie brzmią.
Wróć do witryny i wprowadź ten kod PIN. Nie martw się o koszty, które widzisz, zaufaj mi. Musisz usunąć S M S-y, które otrzymałeś kilka minut temu.
No, większego bullshitu dawno nie słyszałem. Z tym usuwaniem S M S-ów to chodzi pewnie o to, żeby ośmiolatek, który już by się dał na taki scam zrobić, usunął dowody zbrodni przed swoimi rodzicami. Żeby oszuści bez limitu mogli sobie ciągnąć od niego kasę z tej subskrypcji premium. Ja nie rozumiem, dlaczego niektórym tak ciężko zarabiać na czymś uczciwym, bez szkodzenia innym. I tak samo nie rozumiem ludzi wsiadających za kółko po alkoholu. To jest chyba najgorsza rzecz, którą może zrobić kierowca i na takiego oponenta ostatnio trafił Dis. I sami oglądajcie, jak to się dla niego skończyło.
Siedząc sobie w aucie, poczułem uderzenie. Tak w tej chwili wygląda mój tylny zderzak. Kierowca wysiadł z auta. Powiedziałem mu, że auto mam w leasingu, więc wzywamy policję i nie chcę tutaj żadnego dogadywania się pod stołem. Miałem wrażenie, że jest lekko. Niech pan poczeka, ja sobie wsiądę, przeparkuję, żeby nie blokować drogi. I przeparkował sobie tak, że od razu jechał, pojechał dwie ulice dalej. Kierowca zbiegł właśnie z miejsca wypadku. Trochę podjeżdżał alkoholem, więc prawdopodobnie wiemy, dlaczego tam się udaje.
No totalnie unlucky i z tego zdjęcia, co wstawił Disu, to widać, że to był jakiś Janusz z Passata, więc tutaj raczej opcja jakiegoś zawziętego hejtera nie wchodzi w grę. Szkody nie są jakieś ogromne, bo auto jest sprawne, jeździ i tam ucierpiał tylko tylny zderzak. Ale o ogromnych szkodach możemy powiedzieć z następną sytuacją, ponieważ ostatnio jakiś chłop wszedł na farmę fotowoltaiczną i rozpieprzył mu płotkami ponad dwieście paneli słonecznych, generując szkodę na ponad trzysta tysięcy złotych. W sensie po co? Czym temu chłopowi zawiniły kurde panele słoneczne? Myślę, że tutaj albo on chciał się na kimś zemścić, albo ktoś inny zemścił się jego rękami, dając mu po prostu takiego taska jak w Among Us. Na szczęście nasz impostor został złapany i okazało się, że to był jakiś trzydziestolatek i grozi mu teraz nawet do dziesięciu lat za kratkami. Koleś nie powiedział, co było motywem zniszczenia biednych paneli słonecznych, ale nie ma co się zagłębiać, typ jest po prostu cymbałem. Ale skoczmy już do następnego tematu, ponieważ ostatnio na stronie Scotta, czyli właściciela popularnej serii horror gry Five Nights at Freddy's, dostaliśmy informację, że po siedmiu latach Scott odchodzi na emeryturę i teraz ktoś inny będzie się zajmować grą. I z tego, co napisał, można wywnioskować, że Scott się po prostu wypalił i nie czuje FNAFa tak jak kiedyś oraz że raczej teraz chciałby się skupić na swojej rodzinie. No z wiekiem wartości się zmieniają, więc trzeba uszanować decyzję Scotta, ale coś, czego ludzie nie uszanowali, to dzisiejsza aktualizacja Google. Od rana dostaję setki wiadomości od ludzi z Androidami, że bez przerwy wywala wam jakiś błąd, no i po opiniach na Google Play widać, że problem jest na gigantyczną skalę. Jeden z widzów mi napisał, że żeby to naprawić, to trzeba po prostu odinstalować aktualizację. Teraz wróćmy sobie na chwilę do mojego wczorajszego odcinka, gdzie mówiłem wam o Fanadise, czyli nowym projekcie Stuu, gdzie między innymi twórcy będą mogli robić swoje tokeny N F T. Nie będę się zagłębiał, co to jest, bo wszystko macie opisane w moim wczorajszym odcinku i mówiłem wam wczoraj o tym, jak N F T szkodzi środowisku, bo tak rzeczywiście jest. Sam proces mintowania takiego tokena, czyli po prostu generowanie go, zżera masę energii. Ale Stuu się do mnie wczoraj odezwał na Instagramie i powiedział, że Fanadise będzie używać eco-friendly systemu Proof of Stake, który ma zużywać dziewięćdziesiąt dziewięć procent mniej energii niż jak to było z systemem Proof of Work. Więc takie małe sprostowanie, podobno na stronie Fanadise ma pojawić się informacja, że będą używać alternatywnego systemu, więc tutaj propsy dla Stuu oraz dla Fanadise, że jednak postawili na ekologię, bo jednak Fanadise jest czysto komercyjnym projektem i takie ogromne pochłanianie energii, no nie byłoby za fajne z jej strony, więc fajnie, że Stuu to wyjaśnił. A jak mówimy o wyjaśnieniach, to pogadajmy teraz o ostatniej dramie Billie Eilish. Na sto procent ją kojarzycie, ona jest piekielnie popularną piosenkarką i ma jedynie dwadzieścia lat. Ale ostatnio w internecie zaczęło się pojawiać coraz więcej nagrań od jej fanów, którzy na przykład zrywali jej plakaty ze swoich ścian i mówili, że jej nienawidzą. Billie Eilish zaliczyła nawet spory spadek followersów na Instagramie. W sensie no w porównaniu do jej wielkości to, to jest dosłownie to samo, jakby ziarnko piasku e, uciekło z piaskownicy. Ale przejdźmy do tego, co tak wkurzyło ludzi, a głównie chodziło o jej obecnego chłopaka, z którym Billie ostatnio była w Disneylandzie. Ludzie zaczęli tak troszeczkę kopać oraz szukać informacji na jego temat i mamy już chyba klasyk klasyków skreślania osoby w internecie, czyli stare tweety sprzed prawie dziesięciu lat, gdzie jej chłopak pisał między innymi, że Adele wyglądała jak angielska wersja świnki Peppy, używał rasistowskich zwrotów, no te wszystkie wpisy wyglądały mega słabo i dużo ludzi zaczęło mieć problem do Billie, że ona jest takim typem. Billie oficjalnie się do tego nie odniosła, zresztą chyba nawet nie musiała, ale jej chłopak wrzucił przeprosiny na swoje stories i napisał tam, że jest mu wstyd i za wszystko przeprasza. No i też trzeba mieć z tyłu głowy, że jak chłopiak to pisał, to było prawie dziesięć lat temu, więc raczej już zdążył dorosnąć i zrozumieć niektóre rzeczy, a na Billie zsumowało się jeszcze dużo rzeczy, bo pojawiło się jeszcze jakieś bardzo stare nagranie, jak Billie mówiła i robiła obraźliwe dla Azjatów gesty. I w sumie za to przeprosiła na Instagramie, napisała, że wtedy miała trzynaście albo czternaście lat i nie była wtedy nawet świadoma, że to, co robi, jest złe. Ale według mnie to jest tak wszystko na maksa naciąganą aferką. Dobrze, że ten jej obecny chłopak się zreflektował i przeprosił za swoje stare wpisy na Twitterze, bo one akurat to były bardzo ciulate. A teraz czas na nasz finałowy temat, bo pan Jimmy aka mister Beast został oskarżony o kopiowanie. Nie wiem, czy kojarzycie tę sytuację, ale w lutym tego roku Jimmy wstawił tego tweeta, pisząc to: największy kanał w Rosji po prostu zabiera moje miniaturki i wkleja tam swoją twarz. No i po tych zdjęciach było widać, że chłop nie dość, że zabombia mu pomysły na filmy, no to jeszcze robi to na praktycznie takich samych miniaturkach, co jak na trzydziestomilionowy kanał jest mega słabe. W komentarzach ludzie nawet zauważyli, że chłop zabiera Jimmy'emu pomysły na ubrania, a w komentarzu pod tweetem Jimmy'ego odezwał się też Justin Dustin, od którego A cztery też podpierdzielał miniaturki i pomysły. Na wszystkie oskarżenia ten chłop wtedy tak arogancko odpowiedział i napisał, że on robi dziesięć tysięcy razy lepszy content i miniaturki nie mają żadnego znaczenia. Co do lepszego contentu, to chłop zrobił film z bezludnej wyspy w studiu, kiedy mister Beast miał prawdziwą bezludną wyspę. Ale mniejsza w tę sytuację, bo teraz zarzuty o kopiowanie spływają na Jimmy'ego. I oglądajcie, co ostatnio chłop wstawił na TikToka.
Mister Beast took two of my video ideas and gave me no credit at
I turned Mister Beast Team Trees into Minecraft. You have fifteen minutes, and every single tree you plant, I'll give you a dollar. Your time starts now. Go, go, go.
Uh, okay, okay, okay.
Two years ago, when we did Team Trees, every dollar someone donated, we planted a tree. And today, every tree you plant before the end of this video, I'm gonna give you a dollar.
Oh my gosh.
Very similar.
No umówmy się, mister Beast go nie skopiował. Ten chłop ma dosłownie po tysiąc wyświetleń pod filmami, więc mister Beast nie ma pojęcia o jego istnieniu. I jeszcze on sam w swoim odcinku skopiował pomysł od mister Beasta z tym sadzeniem drzew. Bo Jimmy to zrobił w prawdziwym życiu dwa lata temu i teraz ten koleś ma problem do niego, że zrobił sobie to w swoim odcinku gamingowym. No po prostu zero logiki. Gość raczej liczył tylko na atencję i ją w sumie dostał, tyle że na TikToku, a w komentarzu pod jego filmem napisał jeszcze koleś, który brał udział w tym odcinku mister Beasta i napisał, że Jimmy to nagrywał, zanim ten TikToker wrzucił swój odcinek, bo u mister Beasta nagrane rzeczy wlatują dopiero po tygodniu albo po dwóch. To by było na tyle z dzisiejszych newsów, dziękuję, że byliście ze mną przez te trzy dni daily. Niestety już nie mam tematów na jutrzejszy odcinek, ale możesz zostawić suba, żeby być na bieżąco. Jak chcesz sobie kupić ładne ciuszki, to wpadaj na konopskyy kropka p l, linka masz w opisie. Wszelkie tematy na odcinki, newsy, ciekawostki podsyłaj mi na wiadomość prywatną na Instagramie, a ja dziękuję tobie bardzo za oglądanie, trzymaj się, cześć!
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm